Witam serdecznie, jak co poniedziałek spotykamy się na naszej grupy Finezja i Rękodzieło. Teraz robimy
Wiklinę papierową.
wiklinę papierową.
Więc jesteśmy dzisiaj na zajęciach i mamy wiklinę papierową. Wiklina papierowa jest to bardzo fajna praca dla nas w naszym wieku, ponieważ jest rehabilitacja rąk. Musimy najpierw zrobić bazę, a baza to są rureczki i właśnie od tej bazy się zaczyna. Skręcamy rureczki, skręcamy rureczki, przygotowane już mamy w domu rureczki i tu na zajęciach robimy tylko już przygotowane rureczki i robimy liście.
Tu jest znak.
Takie jak ten na przykład. Teraz jest inna forma liści. Tutaj mogę to pokazać? O, troszeczkę. O, to jest inna forma liścia, z którego można zrobić i liść, i kwiat.
Uczymy się takie liście, wykonanie liści, które tu Janeczka nam tutaj zapoznała i pokazała.
Mniejsze będzie.
To jest mniejszy, to jest
No, no.
Tu masz
duży.
Ale wiesz, żeby tylko wiedzieć, żeby w domu nie?
podstawę. Tak, podstawę.
No, tak.
3. I teraz ja przejdę na drugą stronę.
A gdzie skończyłam? I przekładam dalej. Co drugi. Jak mi się rureczka kończy, to muszę ją połączyć. Nie.
Plecione jest pokazane, pokaż teraz całość i co z tym dalej robimy.
Całość wygląda tak. Później to modelujemy, żeby czy w kształcie jajka, czy w kształcie koła, to zależy jak. Tutaj sobie modelujemy usztywnioną rureczką, wewnątrz jest drucik.
Schowam to moje sklejone.
To nie szkodzi. I w każdym razie to jest przygotowane już do zrobienia, żeby zrobić jakąś tam kompozycję, czy kwiatową, czy takie liście, czy nawet jajka tylko, no nie, bo można tylko sobie...
Jak zwykle w poniedziałki spotykamy się, żeby po prostu czegoś się nauczyć. Uczymy się jedna od drugiej, każda ma jakieś inne pomysły, coś innego umie. No dzisiaj właśnie koleżanka Janeczka nauczyła nas z wikliny papierowej. No tu wchodzi w rachubę też ekologia oczywiście, bo to jest recykling w pewnym sensie. Wykorzystujemy stare gazety i robimy różne ozdoby. Duży liść.
Duży liść, ten.
Albo to zacząć, bo po co nam liście, jak nie mamy tego zrobionego?
No więc właśnie o to chodzi, to powinno być...
Dzisiaj nauczyłam się robić listki. Bardzo ładnie się robi, bardzo prosto się robi. I w życiu bym nie powiedziała, że można z papieru zrobić takie ładne rzeczy.
To pierwszy raz w życiu robię coś takiego. No, wydaje mi się, że jak na pierwszy raz to nieźle wcale. No i bardzo mi się to podoba i chodzi o to, żeby sprawność rąk, stawów też przy tej pracy się...
Dobra rehabilitacja.
Tak, dobra rehabilitacja dla nas.
To ja dopiero się uczę, przepraszam bardzo. Patrzcie, jak ja brzydko robię.
Liść podwójny, liść pojedynczy, kończę, jeszcze się nauczę takiego.
No mnie to ciekawi.
Zrobiłam.
No. Ja nie wiem, ile to się robi. To jest ładne.
Tyle zrobiłam, resztę zostawiłam sobie, żeby w domu dalej jechać.
No.
A tu obecnie robię sobie na szydełku do obręczy, do łapacza. Takiego jak tam był pokazany biały, to w takiej obręczy będzie serwetka do łapacza zrobiona na szydełku.
A to się męczy nas dzisiaj.
No ja właśnie dzisiaj to jest cała moja dzisiaj praca i skończyłam też taki wielkanocny koszyczek do łazienki pachnący z mydełka.
A mi tam dynda.
A teraz się nauczyłam liść, jak to jest techniką?
O, masz. Możesz sobie szerzej.
Papierowa wiklina.
Aha, właśnie, papierowa wiklina. Pierwsza raz w życiu takie coś robię, także...
Chcesz też?
Nasze wykonane prace finezji rękodzieło. Tu są nasze pokazane, na przykład jajko taką tutaj metodą wstążeczką jest pięknie pokazane.
Kartofową.
Dobrze. Tu różne mamy za pomocą, tu taki baranek jest metodą quillingu.
Quilling.
Tu jajeczka tutaj są też metodą quillingu robione. Tu koleżanka jedna robi szydełkiem. Proszę bardzo, jakie pięknie, ładnie wykonane szydełkiem. Tu sznurkiem też jest wykonane po prostu też. O, piękne. Tu koleżanka tu wyszywa, jedna i druga. Są dwie koleżanki, które tak pięknie wyszywają różnych. No i karteczki mamy wielkanocne, które są tutaj wykonane. No i jeszcze możemy pokazać metodą dekupażu. Tu jest też jajeczko zrobione, proszę bardzo, piękne. Jak to można po prostu to zrobić? Jest tu, no i co? A tu jeszcze jest taki koszyczek, pani Janeczka, tu nasza koleżanka właśnie tu zrobiła. To jest jej rękodzieło, naprawdę świetne, piękne. Także po prostu no, każdy coś tam robi. Ja robię po prostu takie tutaj w domu dekoracje takie też można po prostu robić. I wszystko robimy to, co stroiki i to wszystko.
Stroiki podnieść.
A tu koleżanka jeszcze robi tu szydełkiem. Proszę bardzo. Piękne szydełkowanie. Nasza koleżanka Basia, która... Oj, przepraszam. To wytniesz.
No także po prostu każdy coś po prostu, kto co umie, to przynosi i jeden drugiemu się po prostu uczymy jedna od drugiej.
Dobrze.
I to jest bardzo wspaniałe, że przychodzimy tutaj. Tu, o, tu przychodzimy, a tu są jeszcze z szydełkiem jajeczka pokazujemy, proszę bardzo, jak to można wszystko ładnie zrobić. Spotykamy się tu, żeby wyjść raz, że z domu i tu pokazujemy każda swoje prace. Jest atmosfera u nas bardzo fajna. Bardzo fajna atmosfera tu jest i się czujemy tak jak w rodzinie.